I co? I po bitwie wylosuję szczęśliwca, który taką nagrodę zgarnie. Bitewka kolegi Call Me Mandarynka na mapie Malinowka. Losowanie dobre, bez artylerii, na topie, naprawdę dużo, dużo już na dzień dobry informacji, które mają nas uświadomić, że to jest bitwa marzeń, to jest bitwa, w której mamy naprawdę ogromne pole do popisu. I bohater od samego początku widzę, że chce zdobyć heala. Jest to bardzo mądre podejście, ponieważ takim czołgiem jak ten będziemy tam jako jedni z pierwszych. I zajęcie pozycji z opóźnieniem oznacza, że będziemy potem dostawać na dojeździe. A nie chcemy tego, bo 277 nie lubi dostawać pocisków, to nie jest aż tak wytrzymały czołg. Co zobaczyłem już teraz, trochę się wahałeś, żeby tam przymierzyć w Progetto STRV-a. No, szybko zniknęli, więc nie ma co się nad tym zastanawiać. No, zdziwiło mnie to, że tutaj zająłeś tą pozycję akurat. Dużo lepsza dla obiekta 277 wydaje się, że będzie pozycja po lewej stronie. Ta pozycja tutaj oznacza, że gramy bardziej na kadłub, a ty masz twardą wieżę. No zobaczymy, jak z tego wyjdziesz. Na razie ładny strzał w Pattona. No ale mam wrażenie, że jesteś troszeczkę otoczony. No zobaczymy, zobaczymy. Lodówa na szczęście wyjechała bardzo głupio. No ten gracz w lodówie pojęcia o grze lodówą żadnego nie ma. To, co on robi, to jest nie błąd, to jest wielbłąd, to jest samobójstwo. Nawet jeśli w ciebie strzeli, to to będzie jego raczej ostatni strzał. Bardzo dziwna gra lodówką. Obiekt 257. Dolna płyta. Dobry strzał. No ale mówię, no tutaj na razie rywale wyjeżdżają, jakby zobaczyli okazję w Biedronce. Nie wiem, co się stało, że tak nagle rzucili się na ciebie, ale nie ma w tym większego sensu, bo miałeś dość kiepską pozycję, ale wyjeżdżają pod lufy i nawet nie celują zbytnio jak ten 257. Teraz ten obiekt 257 o tyle jest fajnie, dał ci wrak, darmową osłonę i choć miałeś problem, że twój kadłub był widoczny, to teraz nie jest. Teraz masz bardzo fajną osłonę.
I po raz kolejny bardzo dobrze celując, przebijasz Pattona. Bardzo dobre strzały. Bezbłędna gra, jeżeli chodzi o celowanie. Kolejny pojazd, który nie powinien się pojawić, ale się pojawił, T28. Tutaj delikatne problemy z przebiciem, ale to jest normalne. T28 to jednak jest dość twardy tedek. Nawet nasz Gold może go nie zawsze przebić. Lodowa na strzał. Bardzo mądrze tutaj wyczułeś moment. Pyk. I uważam, że warto było przyjąć ten pocisk od gwardzisty, bo okej, prawdą jest, że straciłeś HP. 400, tak jednak lodowa mogła zadać w przyszłości znacznie, znacznie więcej. Więc z perspektywy okazji jest to naprawdę dobra decyzja. No i mamy już dwa fragi. Co dalej? Nasze możliwości są bardzo ograniczone. Nie można zrobić nic w sumie. Cofnięcie się oznacza pokazanie tyłka, a nie chcemy pokazać tyłka 277. Pozostanie tutaj powinno oznaczać nic. Co jest dziwne, rywale, choć stracili w tym miejscu już kilka czołgów, dalej wyjeżdżają jak totalne pazie. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego oni, choć stracili już tyle czołgów w tym miejscu, dalej bez sensu tutaj wyjeżdżają, ale wyjeżdżają. A to rozwala system i daje tobie kolejne 1000 uszkodzeń. AMX traci całe prawie HP, robi po raz pierwszy damage, no ale <laughs> to mu się nie opłaca i wyjeżdża kolejny T28 i po raz kolejny ten AMX. Oj, tutaj pierwsze pudło, takie większe, ale no rywale dalej mają w głowie jakieś takie dziwne myślenie, że cię zdejmą. Otóż cię nie zdejmą, bo masz fajną pozycję. No i tracą kolejny czołg. Wyjeżdża dzik bokiem, zginął. Możesz teraz bezkarnie od prawej strony wyjechać na 277 i go skończyć. Wystaje mu tyłek, powiedziałem, że nie wolno pokazać tyłka. Pokazał tyłek, popełnił błąd, o którym sobie mówiliśmy, zginął. I T28 jest tyłem bardzo mądrze. Uruchomiłeś się i objeżdżasz tego amerykańskiego TDK. Gdybyś został tam, no to wiadomo, byś teraz nie walił w jego dupsko, a tak masz go tyłem. Na hita chyba? Nie polosowało, ale ta dziesiątka powinna go skończyć, niestety go nie skończy, ale za to ty skończ T28, które ma chyba uszkodzony silnik, albo zabitego kierowcę, ponieważ obraca się jak muł. Przypuszczam, że silnik był uszkodzony w jego pojeździe. Wynika to z tego, że strzeliliśmy w jego tył, a że silnik jest z tyłu, prawda? No to wiadomo, że tam dostał tyle pocisków, że tam się można było nabawić kontuzji silnika. <laughs> Nie no, silnik na pewno tam padł. Nie ulega to wątpliwościom, kierowca raczej Nie ginie tam z tyłu. 50 TP ma nas na hita, powinien wyjechać i przymierzyć. Niestety chyba szuka garnka. Bardzo fajnie tutaj utrudniasz mu celowanie, ale dlaczego nie zjechał na nas? To jest coś, czego totalnie nie idzie zrozumieć. Od frontu gwardzista ma nas na strzał, ale odbija się. Z golda podkreślam, z golda. A 50 TP wycofał się, respekt wobec naszego czołgu jak najbardziej tutaj ma miejsce. 50 TP jest dobre, jeśli chodzi o walkę na górkach, lepsze od nas, ale on jest ustawiony bokiem. W ten sposób nie ma dobrej depresji armaty pod tym kątem, bo ta górka nie jest dobra, żeby wyjeżdżać bokiem. Gdyby wyjeżdżał o tak, to ma dobrą depresję, ale mega szczęśliwie losuje nam uszkodzenia powyżej średniej. Bazowo strzelamy za 490. Nam wylosowało 522. 32 uszkodzenia więcej powyżej średniej. Gdyby nie to, byłoby po nas. Teraz trafiamy gwardzistę raz, trafiamy go... Aj, chyba nie po raz drugi. Z damage'em STRV z prawej strony bałbym się. Bałbym się o tego. STRV ładny strzał, aczkolwiek wolałbym ręcznie, a nie auto-aimem. Auto-aim się myli często w takich sytuacjach, gdzie ledwo widać czołg. I tutaj trzeba byłoby troszeczkę cierpliwości. Cierpliwości! Bardzo fartownie odbiłeś ten pocisk. W sumie to przyjąłeś na gąskę. Bardzo dużo szczęścia. Nie celowałbym auto-aimem ręcznie! Ręcznie! No i niestety Skorpion nas uprzedził. Jest przed nami Liberté. Zmieniłbym stronę troszeczkę. Odbił w lewo albo w prawo, bo on tutaj wali na ślepo. On tu wali na ślepo, moi drodzy. Celowałbym ręcznie. Nie powinieneś jechać, tylko celować. Znów celujesz auto-aimem. Czemu? Nie mam pojęcia. Ręcznie. Kurka wodna, w policzek. Nie wiem, czemu jedziesz. Ja bym celował. Ja bym celował. Znów auto-aim. Czemu? Nie mam pojęcia, na farcie przebijasz. Duże szczęście. Dalej auto-aim. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tym auto-aimem. No i Su cię uprzedza. Koniec. No, nie wiem do końca, o co chodziło z tym auto-aimem. No ale troszeczkę go nadużywałeś, co by nie mówić, można było tutaj troszkę więcej z tego wyciągnąć. Chyba stres wygrał tutaj pod koniec, ale wcześniejsze bardzo dobre celowanie daje nam kosmiczny wynik 9,5 tysiąca uszkodzeń. Serdecznie, serdecznie gratuluję.
No i moi drodzy, tak wygląda wynik, druga biegłość MK. 4 medale. Losujemy widza, który zgarnie kod na 14 dni konta premium. Uwaga, wygrywa kodzik kto? Hayden.pl. Hayden.pl, serdecznie gratuluję. Zdobywasz kod na 14 dni konta premium. Proszę tylko, żebyś na czacie na YouTubie napisał mi swój nick w World of Tanks. Bardzo proszę równocześnie, aby osoby, które pisały tutaj wcześniej komentarze, już przestały pisać, bo no, mamy na razie wyłonionego szczęśliwca. Dajmy mu czas, dajmy mu chwilę na zgłoszenie się.